Dwuletni Munio, choć w życiu pani Karoliny obecny jest zaledwie od roku,
Muniu, Muniu, Muniu.
to już odgrywa ważną rolę.
Wzięliśmy go, ponieważ poprzedni piesek nam odszedł i było dość smutno.
Dlatego pani Karolina zdecydowała się pochować swojego pierwszego psa tutaj, na cmentarzu dla zwierząt w Bytomiu.
Wyobrażam sobie zostawić tego psa gdziekolwiek, e, nie wiem, rzucić czy, czy po prostu zostawić w tej lecznicy. Więc no tak, ja, ja korzystam i, mm, no i polecam. Zawsze można iść i sobie gdzieś tam powspominać, go przypomnieć.
Tylko w ubiegłym roku pracownicy schroniska przeprowadzili sto dwadzieścia cztery pochówki. Od początku działalności, czyli od dwa tysiące drugiego roku, pochowano tu prawie tysiąc psów i kotów.
Są takie osoby, które przychodzą do tego zwierzaczka codziennie, są takie osoby, które przychodzą rzadziej, ale jak najbardziej można zaobserwować te odwiedziny tego zwierzaka, można zaobserwować ludzi, którzy przychodzą ze zniczami, z kwiatuszkami, z zabawkami.
Coraz więcej osób swoje zwierzę traktuje jak członka rodziny, a to według psychologów ma wpływ na rosnące zainteresowanie pochówkiem zwierząt na cmentarzach.
To jest duża trauma dostać, no, osobę właściwie, z którą spędziliśmy naście lat życia w pudełku i co mielibyśmy z takim psem, kotem bądź innym zwierzakiem zrobić. Więc miejsce, gdzie możemy godnie zwierzę pochować, gdzie możemy odwiedzić, gdzie możemy przeżywać swoją żałobę, jest bardzo ważne.
Takich miejsc brakuje. W województwie śląskim jest to jedyne grzebowisko.
U nas jak najbardziej są mieszkańcy Śląska, tutaj okolicznych miast, ale zdarzają się mieszkańcy również innych województw, czy nawet mieszkańcy Warszawy.
Już wkrótce ma się to zmienić. Gliwicki radny Kajetan Gornik w czerwcu ubiegłego roku wyszedł z inicjatywą budowy nekropolii dla zwierząt.
Mieszkańcy przyszli z takim problemem. Zdarzyło się, że moi znajomi czy też sąsiedzi stracili swojego czworonoga i chcieli się z nim pożegnać w jakiś taki godny sposób i w związku z powyższym zawnioskowałem do budżetu miasta Gliwice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, żeby takie wyznaczyć takie miejsce.
Miejski Zakład Usług Komunalnych przychylił się do wniosku radnego. W tym roku miasto przeznaczy sto dwadzieścia tysięcy złotych na budowę cmentarza.
Na pewno wymaga to rozeznania dotyczące terenu, pewnych kwestii dotyczących z formalnościami, jak sanitarne, przepisy budowlane.
Jeszcze nie wiadomo, kiedy będą tu możliwe pierwsze pochówki zwierząt. Inwestycja ma się rozpocząć wiosną tego roku. Karolina Komada, Aktualności.